Witajcie w kolejnym Deep Dive. Dziś y, przyjrzymy się raportowi platformy Useme kropka com z dwudziestego pierwszego sierpnia.
Tak, to ważny głos, odpowiedź na stanowisko Ministerstwa Finansów z lipca.
Dokładnie. Temat gorący – opodatkowanie zagranicznych freelancerów w Polsce. Ministerstwo mówi, jest dobrze, ale Useme widzi w tym hamulec.
No właśnie, a raport pochodzi z dwudziestego pierwszego sierpnia, ale ten dialog on się toczy już od kwietnia, prawda?
Tak. Więc nasza misja dzisiaj – zrozumieć, o co tu naprawdę chodzi. I czy ta proponowana reforma może, no, faktycznie zrobić z Polski taki regionalny hub rozliczeniowy. Mówi się o miliardach złotych.
Okej, to zacznijmy od sedna problemu. To jest ten słynny certyfikat rezydencji podatkowej.
Certyfikat rezydencji. Co z nim nie tak?
No wyobraź sobie, polska firma zleca coś freelancerowi, powiedzmy, z Argentyny. Strona W, grafika, cokolwiek.
Okej.
I ten freelancer pracuje u siebie w Argentynie. W stu procentach. Ale polska firma, żeby mu zapłacić bez potrącania dwudziestu procent podatku u źródła, czyli W H T, mhm, musi od niego zdobyć ten certyfikat rezydencji z Argentyny.
Tego W H T, tak? Aha. Brzmi jak... jak wyzwanie.
Delikatnie mówiąc. To wynika z czegoś, co raport nazywa fikcją prawną w ustawach P I T i C I T.
Fikcja prawna.
Tak, chodzi o artykuły, które mówią, że dochód jest jakby osiągnięty w Polsce, jeśli płaci go polska firma. Nieważne, gdzie faktycznie usługa była zrobiona, liczy się siedziba płatnika.
Czyli nieważne, że praca wykonana tysiące kilometrów stąd.
Dokładnie. I co z tego wynika? Po pierwsze, no, polskie firmy są mniej konkurencyjne.
Muszą kombinować.
Muszą albo wziąć ten podatek na siebie, czyli ubruttowić pensję, żeby freelancer dostał tyle, ile chciał.
Co podnosi koszty.
Oczywiście, albo ryzykują, że freelancer powie: sorry, za dużo papierologii, nie chcę. Po drugie, firmy po prostu omijają polski system.
Jak?
Rozliczają się przez pośredników. W Irlandii, Estonii, tam gdzie jest prościej. A to oznacza, że podatki, zwłaszcza V A T od tych prowizji pośredników, nie trafiają do Polski.
Czyli tracimy podwójnie i konkurencyjność firm, i wpływy do budżetu.
Na to wygląda. Ta fikcja prawna w praktyce wydaje się karać polskie firmy za to, że chcą działać globalnie.
Ale Ministerstwo Finansów w tym piśmie z lipca mówiło, że certyfikat jest potrzebny, że chroni przed podwójnym opodatkowaniem dzięki umowom U P O i że zabezpiecza płatnika.
Tak, taki jest argument. Ale Useme kontruje, że to jest yy, myślenie trochę z poprzedniej epoki. Anachroniczna bariera.
No i te dane, o których wspominasz. Spadek liczby rozliczeń w Polsce.
Tak, dane samego ministerstwa, nawet te skorygowane, z ponad trzystu tysięcy w dwa tysiące dziewiętnastym do, powiedzmy, dwieście dziesięć tysięcy w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
A to był przecież czas pandemii, boomu na pracę zdalną.
No właśnie.
Coś tu ewidentnie nie gra, jak się popatrzy na inne kraje.
No dobrze, to popatrzmy, jak to robią inni, gdzie jest ta kluczowa różnica.
Wiesz, ta różnica jest naprawdę fundamentalna. Większość tych, no, konkurencyjnych gospodarek, Estonia, Irlandia, U K, oni opierają system na zasadzie miejsca świadczenia usługi.
Tak?
Proste. Usługa zrobiona za granicą?
To?
To nie ma podatku w kraju płatnika. Problem certyfikatu w ogóle jakby nie istnieje w tej formie.
Czyli zero V H T, zero biegania za certyfikatem, jeśli ktoś pracuje zdalnie z innego kraju.
W Estonii dokładnie tak. Czysta zasada. W Szwecji mają ciekawy system F-Skatt.
Freelancer się rejestruje, dostaje taki status w SKAT i szwedzki klient widzi to i jest zwolniony z obowiązków płatnika. Ciężar jest po stronie freelancera, żeby się zarejestrować.
A Niemcy?
Też mają zaświadczenie, ale to freelancer sam o nie występuje do niemieckiego urzędu. Firma nie musi go ścigać po świecie.
Czyli generalnie lżej dla firm zlecających.
Znacznie. Useme używam mocnego określenia. Regulacyjny maruder. O Polsce.
Okej. Skoro nasz system jest problematyczny, a inni mają, wydaje się, lepsze patenty, to co konkretnie proponuje Useme? Jak ma wyglądać ta reforma?
Odrzucają od razu pomysł weryfikacji przez N I P czy PESEL. No bo skąd zagraniczny freelancer ma to mieć?
Rację.
Więc proponują dwa etapy. Pierwszy szybki. Jeszcze w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. Zmiana w ustawach P I T i C I T.
Jaka zmiana?
Prosta zasada. Jeśli usługa niematerialna jest w stu procentach wykonana poza Polską, to nie ma podatku u źródła. Koniec, kropka.
A jak to udowodnić?
Umowa i oświadczenie freelancera, że pracuje za granicą. Taka zasada należy tej staranności płatnika. Podobnie jest w U K.
Brzmi prosto. Aż za prosto może. Jak jest drugi etap?
Drugi etap, docelowy, miałby wejść od dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tu już wchodzi technologia.
Czyli
Stworzenie publicznego, darmowego rejestru online. Krajowy Rejestr Freelancerów Zagranicznych, K R F Z.
K R F Z. Ok.
Freelancer z zagranicy wchodzi, rejestruje się tam łatwo, dostaje numer. Polska firma tylko sprawdza ten numer w systemie. I to jest dla niej bezpieczna przystań. Pełne zwolnienie z odpowiedzialności za U H T.
To już brzmi jak naprawdę nowoczesne cyfrowe rozwiązanie.
Tak, to byłby duży krok naprzód.
No i teraz dochodzimy do tego, co chyba najbardziej rozpala wyobraźnię. Korzyści. Ponad miliard złotych w trzy lata. Skąd?
To jest konserwatywna prognoza, jak twierdzą. Główne źródła są dwa. Po pierwsze, V A T.
V A T.
Tak. Jeśli polskie firmy zaczną więcej rozliczać przez polskie platformy, jak Useme czy inne, to te platformy zapłacą w Polsce dwadzieścia trzy procent V A T od swojej prowizji. Dziś ten V A T często płacony jest, no nie wiem, w Irlandii.
Rozumiem.
A drugie źródło?
C I T. Podatek dochodowy od firm. Polskie platformy będą miały większe zyski, zapłacą większy C I T. Ale też inne polskie firmy zaoszczędzą. Na tej biurokracji, na tym ubruttowieniu.
Mniejsze koszty, większe zyski, większy C I T.
Dokładnie. Kluczowa jest ta zmiana myślenia. Nie tylko bronimy się przed stratami, ale generujemy nowe przychody przez ściągnięcie tych rozliczeń z powrotem do Polski. To się nazywa onshoring.
A co z tym argumentem, który czasem słychać? Czy to nie uderzy w polskich freelancerów? Bo firmy nagle zaczną zatrudniać masowo tańszych z Indii czy skądinąd?
Raport mówi, że to mit, że to nie tak działa. Reforma ma wzmocnić polskie firmy, dając im narzędzia, żeby wygrywały globalne kontrakty.
W jaki sposób?
Prawdziwa konkurencja to nie jest polski grafik kontra grafik z Indii. To jest polska firma I T kontra firma z Estonii.
Czyli chodzi o wygrywanie całych projektów.
Tak, a jeśli polska firma wygra duży, międzynarodowy projekt, bo ma łatwiejszy dostęp do specjalistów z całego świata, to kto będzie obsadzał te najważniejsze, najlepiej płatne role? Liderów, architektów.
No pewnie Polacy.
Właśnie. Polscy specjaliści. Więcej wygranych kontraktów dla polskich firm to w efekcie więcej dobrych zleceń dla polskich freelancerów. Tak argumentuje Useme.
Okej. Czyli podsumowując. Mamy system, który, no, wydaje się przestarzały. Według raportu hamuje, wypycha pieniądze.
Mhm.
Mamy propozycję reformy w dwóch krokach, wzorowaną na tym, co działa gdzie indziej. Z potencjałem na, no, spore pieniądze dla budżetu.
Stawka jest więc dość wysoka, to jest strategiczny wybór dla Polski. Albo tkwimy w tym, co jest, albo próbujemy wykorzystać szansę.
Szansy na zostanie takim regionalnym centrum usług cyfrowych to nasuwa takie pytanie na koniec.
Tak.
Czy naprawdę bezpiecznie jest kurczowo trzymać się przepisów, które są trudne w praktyce, które firmy, jak widać po danych, zdają się omijać? Czy może jednak lepiej wdrożyć system nowoczesny, przejrzysty? Taki, który może przynieść ten miliard z hakiem i realnie wzmocnić naszą pozycję na świecie?
To jest pytanie, z którym warto zostać po tym naszym dzisiejszym zanurzeniu.